Siemanko widzowie, jestem Krzychu, słuchajcie, będzie oczywiście kolejny odcineczek z BeamNG Drive. No i tak, dzisiaj mamy kolejne znalezisko, które znalazłem przez przypadek. A teraz to będzie no trochę nowszy samochód. Trochę fajniejszy samochód. To w sumie, czy fajniejszy? To nie wiem. Ale na pewno jest bardzo fajny. A więc no, lecimy po niego, bo co tam będziemy przedłużać. No zobaczymy, jakie spalanie ma, ma nasz Passat. Teraz trzysta litrów. Elegancko. E, trzydzieści, czterdzieści litrów. To normalnie jak mustek, jak się mu da miodu. Nie pytajcie, skąd wiem. E, no, to jest teraz tak przy takiej drodze takiej mega, jakby zarośniętej, znaczy mega. Mega to może jest za dużo, ale jest bardzo ta droga zarośnięta. Jest to w miejscu tu na lewo. Jest to w miejscu tutaj na lewo, no elegancko powiedziane. Eee, tutaj. No, to żem zrobił elegancko też. Przód jest otwarty i teraz to nie wyjadę. Znaczy, no wyjadę, bo trzeba sobie kropeczkami pomóc. I teraz rura! Pełna ogień! Ale nie, nie zadziałało ten ogień. Ogień nie działa. Ogień! No. Jak się da miodu, to na pewno pójdzie. No, tu mamy pierwszą przeszkodę, ale tu jest objazd przeszkody. No i tu gdzieś tutaj. Yy, czego? A dobra, jednak nie było miejsca. Spoko. Spoko, fascynujące. Dobra. Tak sobie zostawmy naszego pastuszka. Tylko sobie od razu może wykręcę. Pasowałoby chyba od razu sobie wykręcić. Hmm. Tylko znów jest problem. Kropeczki zawsze w gotowości. Mhm, na pewno.
Mhm, na pewno. To trzeba zrobić za przyczepy bezpośrednio. Zaczepiona była nieźle. Ogólnie. Nie do rowu, nie do rowu, nie do rowu. Mm, tutaj elegancko. Kręcimy na lozie. Passerati to jest dobra maszyna. No. Wyjdźmy, moi mili. Ale może zgaśmy? Żeby oszczędzać sobie paliwo. Dobrze, wyjdźmy. Przyczepę otwieramy. Tak samo jak w tamtym odcinku na Illegalu. No, to będzie wszystko. Tak, tak. Szybciej z tam lodziarnią. Dobrze, idziemy poszukać. Znaczy mniej więcej wiem, gdzie on jest. Jest. O, tutaj. Dobrze, ja pamiętam. O, tam jest. Widzę. Tak, jak to widzicie, to jest Nissan R trzydzieści cztery. V-Spec Nur. Czyli taka no dosyć limitowana wersja. Tak jak tutaj widzicie, V-Spec Nur. Nir, Nur, nie wiem. No. Więc musimy go z tych krzaków wytargać pierw. Więc Passerati się przyda. Które trzeba właśnie pójść. No, odłączmy go sobie od przyczepy. I musimy to padło z tamtych krzaków wytargać. Przyczepa odłączona. Zamknijmy to. Odpalmy naszą bestię. Do odciny oczywiście elegancko chodzi. Na ręcznym chodzi niezbyt dobrze, ale kto pytał? Za to pali laka ładnie ze wsteka. Znaczy, no. Hmm. Znowu żeśmy zablokowali samochód dzisiaj. Nie no, moje umiejętności są po prostu niewiarygodne. Tylko tu jest ten rów. Dobra, ładujemy, co nam szkodzi Passatem przez rów. O, czek się świeci. Kto by się tym przejmował? A kto w ogóle się kiedyś przejmuje czekiem? Przecież czek to jest całkowicie normalna rzecz w każdym samochodzie. A szczególnie marki B M W. Ale chociaż to nie jest B M W, nie? Ale no... W marki... W B M W to jest całkowicie normalne.
No tak. Podczepmy sobie naszą brykę. Jakże piękną, elegancką i tak dalej. Do jakże pięknego i eleganckiego Nissana. Tylko za co by go tutaj potaszczyć? O. Za to się wczepimy. Mhm. Na pewno tak to prosto pójdzie. Już to widzę. Żebyśmy się nie zdziwili. Więc co nam zostaje? Kropeczki! O kurde. Ale to jest grubie coś przytegowane w tych krzakach. Hmm. Nowych. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Plan B. O, tak wyszedł. Nawet jedzie, hamulce nie są zastojo- zastojęte. Zastojęte. Dobrze, odjedźmy sobie stąd. Na ręcznym pasacik elegancko chodzi. Boże, ja mam zeza dzisiaj. A wcale nie grałem na Xboxie. Mam Xboxa, ale nie gram na Xboxie. Ale przez ruch pasacikiem elegancko. Ej. Nein. Dobrze, elegancko. Yy, tak. Zgaśmy sobie naszą yy, piękną karocę. Yy, dosłownie karocę. No i tutaj mamy, jakby to powiedzieć, pacjenta. I to na polskich blachach. Fascynujące. Tak. Bardzo fascynujące wydarzenie. I kto taki samochód mądry porzucił? Ja nie wiem. Kto w ogóle mądry taki samochód porzuca? Przecież to jest normalnie karalne. Taką ślicznoszkę porzucić. Dobra, zobaczmy, czy to padło odpali. Złapał coś.
Odpalił. Ma się w miarę dobrze. Znaczy oprócz no tego. To się ma w miarę dobrze. Z przodem jeszcze jest pokombinowane. No tak. Nie działa ekranik. Ale zobaczymy, czy on w ogóle jedzie coś. Coś tam jedzie. Nie coś tam, ładnie jedzie. O tak, byczku. Ale prime. Zgasł. Odpalił. Wcześniej jeszcze raz zgasł, ale to chyba nie jest problem, bo znów odpalił. Mam plan wjechać tam tyłem. Czy to jest mądre? Tak, chyba. Wszystko będzie dobrze chyba. Nie. Ale to się dziadostwo napędza. I to tak jakby to nie stało kilka lat w krzakach. Dobrze, dobrze, dobrze. Tutaj i wjeżdżamy. Czego ja dwójkę wbiłem? Zapomniałem, że to jest manual, a nie automat. Okej. No i co? Wjechane. Niech sobie zgaśnie pacjent. E, zasilnijmy sobie w pacjencie ręczny. Zgaszony jest, dobrze. Jedziemy. Czy pierw to wysiądźmy. Zamknijmy to, tylną klapę. Tu jest jakaś chyba dokładka. Albo i spoiler. Wrzucę. Bo czego by nie. To niech się szybciej zamyka. Dobrze. To się zamknęło elegancko. Teraz druga strona. No i cyk. Mam jakiś problem co do przyczepy? Nie. Jedziemy naprawiać y, naszą ślicznotkę Nissana fiu, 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 fiu. No.
Ej, bo ja tego Nissana odpaliłem, a nie Passata. Myślałem, że Passata odpalam. Okej. Tu jest nasza, <clears throat> nasz ten, karoca nasza. Nasza niezawodna karoca. Volkswagen Passat. No. Karoca jest dobra. Przyczepę ciągnie, lodówkę przewiezie. Może z wypadkiem, ale przewiezie. No. Furka do wszystkiego, wielozadaniowa. Teraz tu patera. Wjeżdżamy na ulicę i rura. Nie przestaje smażyć laka. I to jest piękne w, pasy, w Passaciku. To jest wręcz znakomite. I teraz ruszam sobie bez gazu. To jest właśnie dieselek. Jak to ja się nie wyrobiłem? Ale jak to tak? I dwójeczkę wpinamy. No i elegancko. Jest wszystko prime. Wszystko jest na w prime i tak dalej. Szybkie zamykanie drzwi. Skopa. No. Władujmy naszego prześlicznego Nissana yy, ten. No. R trzydzieści cztery Nismo Skyline fiu, fiu. Pamiętajcie, dzieci, zanim odpalicie samochód, nie, yy, chcąc nie używać sprzęgła, wrzućcie neutral. Bo się może skończyć wypadkiem. No. Wyjechać bym łaskawego pana prosił o wyjazd. No, chyba tak łatwo nie będzie. Musimy zrobić tak. Albo jeszcze raz tak.
O nie. O nie. O nie. Musimy zrobić usuń. O nie. O nie. Czego tu się tak koło wzięło? O nie. O nie. No! Please, no! No! Nein. Ja się nie rozumiem. No tak. Zmniejszmy sobie moc. No cały tylny wózek odleciał. Nie chce mi się autentycznie. Nie. Tylko tylne koła odleciały. Cały wózek nie odleciał. Hmm. Takie te rzeczy. Ale dobra. Wyciągnijmy to po prostu to. Wgniecenie chciałem powiedzieć. To już szkodę całkowitą. O. Pierw to wyciągałem, widzowie, tak wiecie. Tak bez skrupułów. A później sobie to będziemy naciągać, patrzeć, obserwować. No i to też na to wyglądać. No, drzwi jeszcze nie wyglądają, ale zaraz będą wyglądać. No, tak. E, teraz trzeba tu naprostować dach jako tako. No, po japońsku trzeba naprostować ten dach. Zderzak widać, że no raczej połamany. Ale go się może poskleja, a może się wyklepie. No nie, i zgasł. Fajnie. Bez tylnych kół się jeździ. Ale widzowie, u mnie taki fajny deszczyk pada. Deszczyk, a tu jest deszczyk? No. Pamiętam, jak byłem w przedszkolu, to wszyscy tak mówili. Deszczyk, a tu jest deszczyk? No, tak było. Nie zmyślam. E, dobrze, odpalimy chyba sobie urządzonko. Nie gwarantuję, że nie wywali samochodu. Bo jeszcze nie testowałem tego na tym Nissanie. Więc gwarancji, że go nie wywalę, nie daję. Że go nie wywali, a nie go nie wywalę. O.
Tu mamy elegancki zamek, klaksonik. No tak to jest. Z tymi Nissanami. A lampy działają chociaż? Nie działają. Patrzcie. Z tyłu też nie działa. To jest. A patrzcie, deska się, deska się działa, nie? Podświetla się, więc wy zobaczcie. Włączam sobie lampy. Klikam sobie, nawalam przycisk. Tył nie działa. Z tyłu kierunek lewy nie działa. Więc co? Załóżmy sobie części. I musimy teraz go wytestować. Załóżmy sobie części jednym magicznym przyciskiem. Czego mi się w Passata wciął? Proszę pana, proszę pana, proszę pana. Czy pan jest normalny? Dobrze. Jednak jest trochę normalny. Wyłączmy sobie światło, bo po co? Szkoda, że po lewej stronie kiera, ale to niezbyt duży problem przy upalaniu. Ale się zbiera. Ale bestia! Inteligencja! Teraz, patrzcie, daję mu do końca. Szczerze. Do końca dostaję. Ładnie idzie. Trójeczka. Czwóreczka wpięta. Ile? dwieście. Ten zakręt trzyma się jak dziki. Jaką ładną redukcję mu zrobiłem. Teraz tu. Zgasiłem go. Tryb jazdy sobie zmienimy na wyłą- wyłączoną kontrolę trakcji. Próbujemy to rondo tak mu strzelić ze sprzęgiełka i tak troszeczkę boczkiem przelecieć. O, troszeczkę. Ładnie się kręci. Skubany, muszę przyznać, że się ładnie kręci. Czerwone, poczekajmy, poczekajmy. Nic nie jedzie, ale poczekajmy. W tym czasie mu przygazujemy tak oporowo.
Teraz światła działają. Działają, Malcik, działają. No tak. Kiedy to zielone będzie, no? Nic nie jedzie. Poczekajmy. Ty, ty, ty. Nie czekam. Czterobuzik to ładnie. Jakby mu się strzelił ze sprzęgiełka. A zobaczyłem mu ze startu. Daję mu do odciny i puszczam sprzęgło. Do odciny go jak coś kręcę. Dam wam posłuchać tej symfonii. Czwóreczkę wpinam jak coś. Trzyma się skubany jak dziki, nie? Dobra, hamowanko, hamowanko. Jedyneczka. Dobrze, teraz to rądko spróbuję takie całe przelecieć. Nie, to będzie jednak trudne. Ręczny. I dajemy miodu. Próbuję to rondo całe zrobić, wiecie. Ciężko go później wykontrować, trzeba go cały czas dużym kątem trzymać i mu gazu dawać srogo. Dobra, nie będziemy go katować, bo to nie o to chodzi. To chodziło go wytestować, a nie katować. Jeszcze raz próbujemy ze startu, tylko teraz na trybie sport. Odcinaj i puszczam sprzęgło. Dwójeczka. Tutaj nawroteczkę sobie zrobimy. Dobra, dwójeczki za, za wysoko. Yy, nie wybombić. No i wybombiłem. No i sigiemka. Ja jeszcze raz muszę to przyspieszenie zrobić, tylko teraz yy, z wyłączoną kontrolą trakcji.
No i elegancko. Kręcimy bąkasy sobie. Opony już i tak będą do zmiany. Ich losy są, znaczy ich czas jest wyliczony, czy tam jakoś tak. Dobra, starczy, bo zaraz go zakatujemy, zagrzeje się i będzie. Już tak ma cieplutko. Ostatni raz. Nie, no ładny jest. No i na sprzedaż będzie elegancki. Jeszcze tu sobie wywiniemy tak ładnie. No. Tak, o sobie widzowie staniemy. No jak pewnie się domyślacie, to by na dzisiaj było wszystko. No i co, jak wam się podobało, dajcie, dajcie sobie łapkę w górę. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!